Cześć, mam na imię Mateusz, witajcie na kanale SpecShop kropka p l. Dziś porozmawiamy o systemach i sposobach przenoszenia ekwipunku podczas pieszych wędrówek i wypraw w teren. Omówimy to na trzech przykładach. Mam dziś ze sobą nerkę Bandicoot, panel piersiowy Chest Pack Numbat oraz torbę Essential Kitbag. Wszystko od firmy Helikon. Porozmawiamy o ich wyglądzie zewnętrznym oraz funkcjonalności. Przeprowadzimy taki mini test pakowności, a w drugiej części materiału porozmawiamy o zastosowaniach terenowych tego sprzętu. Serdecznie Was zapraszam do materiału. Zaczniemy od najprostszej w budowie i najmniejszej, torby biodrowej Bandicoot. Znajdziemy w niej trzy kieszenie: przednią z pętlą na klucze, główną z wyjmowanym organizerem montowanym na rzep oraz siatkową kieszenią zamykaną na zamek oraz trzecią, ukrytą od strony ciała, przeznaczoną na przykład do przenoszenia dokumentów. Fajnym patentem jest odpinany pas biodrowy, dzięki temu możemy połączyć nerkę z paskiem od spodni. Dane techniczne: waga dwieście sześćdziesiąt gramów, materiał kordura, pojemność około dwóch litrów. Zupełnie inną propozycją, może mniej powszechną i popularną, ale nad wyraz praktyczną, jest panel piersiowy Chest Pack Numbat. Przydatny podczas pieszych wędrówek, pozwalający na organizację i szybki dostęp do najbardziej niezbędnego ekwipunku. Czteropunktowe zawieszenie gwarantuje nam stabilność konstrukcji, a same pasy nie wpływają na wygodę noszenia plecaka, co w takim sprzęcie jest kluczowe. Główny przedział otwiera się przy pomocy suwaka i pozwala na otwarcie w zakresie do dziewięćdziesięciu stopni. Pozwala to na utworzenie stolika z klapy, dzięki czemu możemy wygodnie operować wyposażeniem, bez obaw o jego upadek. Dzięki takiej konstrukcji cały wewnętrzny organizer znajduje się po otwarciu prostopadle do klatki piersiowej, co gwarantuje dobrą widoczność naszego ekwipunku. Domyślnie torbę wyposażono w dwa organizery, zintegrowany z klapą oraz drugi, wypinany z mapnikiem. Na zewnętrznej powierzchni zostały usytuowane dwie elastyczne kieszenie, gumolinka pozwalająca na przytroczenie lekkiego sprzętu oraz taśmy.
Dane techniczne: waga czterysta dziewięćdziesiąt gramów, materiał nylon. Ok, przyszła pora na trzeci produkt, zapakowaną po brzegi do dzisiejszego testu torbę Essential Kitbag. Została stworzona do przenoszenia niezbędnego wyposażenia bushcraftowego lub survivalowego. Możemy w niej przenosić butelkę na wodę, taką o pojemności jednego litra, busolę, krzesiwo czy na przykład składaną kuchenkę. Aby zachować porządek przenoszonego ekwipunku, użytkownik ma do dyspozycji osobne kieszenie, z czego te boczne zamykane są na zamki błyskawiczne. Na tylnej ściance torby znajduje się wbudowana pochwa umożliwiająca transport noża lub siekiery. Dane techniczne: waga trzysta czterdzieści gramów, materiał odporna na rozdarcia kordura. Ok, przyszła pora na podsumowanie naszego zestawienia toreb i systemów nośnych od Helikona. Najmniejsza, dyskretna torba biodrowa Bandicoot znajdzie swoje zastosowanie zarówno w mieście, jak i w lesie, co czyni ją najbardziej uniwersalną. Nie rzuca się w oczy, a ilość zapinanych kieszonek i organizerów pomaga nam fajnie przytrzymać nasz ekwipunek. Zupełnie innym typem sprzętu jest panel piersiowy Chest Pack Numbat. Wybrałbym go jako mój sprzęt do wypraw, które wymagają od nas długich marszy czy częstego orientowania swojej lokalizacji z mapą. Za to torba Essential Kitbag z powodzeniem zostanie przyjacielem naszych weekendowych wypadów bushcraftowych. Pomimo tego, że torba jest mała, to jej pojemność i użyteczność jest nad wyraz imponująca. Standardowo linki do omawianych dziś produktów znajdziecie w opisie filmu. Napiszcie proszę w komentarzach, którą torbę Wy byście wybrali i dlaczego. Do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale SpecShop kropka p l. Pamiętajcie o subskrypcji. Do zobaczenia, cześć!